Gdzie się cię zmuszą do łamania? Sam chcesz łamać prawo.
Nie. O, dawaj, czekamy na...
Siemano. A co ty tak kulejesz?
No, skręconą kostkę i kość śródstopy złamana.
A to niedobrze.
No niedobrze. Akurat na żniwa.
Przesrane. Ja już ustawiam gimbala i lecim z koksem. Tylko dawaj szybko, bo patrz, to słoma cała leci na mnie.
Dobra, dawaj.
Nagrywasz?
No.
Każdy chciał być jej kochany. Jakaś fajna droga nawet. Jadą. Wolniej, szybciej?
Już mruga. Dobrze jest.
<laughs>
No jedź tak cały czas z tą prędkością.
Ej, ładny ten sztajerek ci powiem. Nie?
Nie, bo nie mój.
Jakby był Fendt i nie twój, też byś się spuszczał.
Nie no, wtedy już bym chciał. Wiesz jak jest. Dawaj pod kubotę. Dawaj, od tyłu no ją nagraj też. Nie, tak nic nie.
Musisz zooma większego dać.
Chuj tam w to.
Na filmowym nagrywaj.
On wali na film.
O kurwa, czapkę mi zjało. Chuj zjało.
Yeah.
<laughs>
Ja to samo miałem, kurwa.
Dobra, nagrywaj.
Pierdolić. No, do, do, do i kurwa jedź!
Nagrywaj! Ale od tyłu, od przodu.
Od przodu!
Kurwa, jego raz.
Dobra.
Żebyś się na widły nie nadział. Nagrywasz?
O, ten też już mruga.
No bo to są oporowcy.
Powoli.
Oni chyba tu na pryzmat to ładować.
No.
O, po czapkę mi się zatrzymał. <laughs>
Ty no.
Skurczy byki. Dobra, wszystko się powinno bajerancko nagrywać.
Jak się Kubota podoba?
Ty, powiem ci, pierwszy raz w Kubocie siedzę.
Pierwszy raz?
No. Nie, raz siedzieliśmy na targach na Lublinie, nie?
No.
To akurat przedstawiciel był pijany i w dziesięć osób nas puścił. Czy w siedem?
Ilu weszło? Sześć!
Sześciu!
Rób to zdjęcie, kurwa.
Ja wszystko nagrywam!
Rób ilu weszło?
Sześciu chłopa weszło do Kuboty!
Tam siódmy siądzie.
Tak, sześć siódmy będzie do, do Kuboty!
No kabina to nie ma rewelacji, w że jest większa kabina.
A on mówi, i co? Słaba kabina? Słaba kabina?
Ale powiem ci, amortyzacja i reszta to jest tu piękna sprawa.
Tak wiesz, fajnie, bo rzadko spotykana ta Kubota jest.
No, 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 no.
I będzie pierwszy raz nagrana.
Ale tu w, tu w okolicy jest sporo tego.
A widzisz, u nas w ogóle nie tego nie ma.
A u was wiesz, John.
Jedna, jedna może jest.
U nas to głównie New Hollandy, Steyrów parę.
No.
John Deere już się zaczynają.
No.
I też... Co tam jeszcze takie główne? No nie, no New Hollandy, nie?
No bo wy tam wiesz, macie to blisko, u nas jest, wiesz, w, w, w Werbkowicach? Albo w Hrubieszowie jest Techmlek z Kuboty, no nie?
Aha, no i widzisz.
Wszystko na miejscu.
Bo to chodzi o to, że właśnie gdzie jest serwis i jakiś sprzedaż, nie?
Tak, tak, tak.
I to ludzie biorą.
No.
Bo ja teraz już zauważyłem, że yy, nieważne jaki traktor kupisz, czy to John Deere, czy New Holland, ważne, żeby serwis był i to wszystko, nie?
Tak, zgadza się. No ludzie też na to patrzą, no. Klasa tutaj jeszcze w Teszowcach mają.
To przede wszystkim. Bo co z tego, jak na przykład masz Fenda, jak serwisu tego w ogóle nie ma, ani czegoś.
O to chodzi.
Yy, to pole idzie następne.
Yy, dalej w tamtą stronę. Cały czas w dół będziemy zjeżdżać.
A, no to git. Dużo macie tych bel?
Oj, nie wiem szczerze. Jeszcze dzisiaj stąd zaczęliśmy zbierać, no nie? A jeszcze gdzie to... To jeszcze na kawałeczek nie jest zaczęty to... Z tym wszystkim.
A to wszystkie to yy, wasze pola, tak?
Nie, te co belki są wokół, to, to nie wszystkie są nasze, no nie? Nasze są tylko te L-ko poznaczone. Tutaj jest dużo właśnie, to jest takie zagłębie y, ludzi, którzy słomę zbierają, no nie?
Aha.
Że jest ich dużo, także...
Aha. A wy macie krowy jeszcze, tak?
Nie, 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 Igor świnia ma tylko.
A, to dla świn to wszystko zbieracie.
Nie, to jest akurat na sprzedaż wszystko.
Aha, kurde, jeszcze lepiej.
Nasz... No. Ale co na świnie, to na świnie, ale reszta idzie na sprzedaż. On ze, ze swoich chyba zostawia. No, ze swoich pól tylko dla świn, no nie? A reszta to idzie na handel, wszystko. Dzisiaj jakbyś się po okolicy przyjechał, byś takich sporo nas jest, co dzisiaj zbiera, także śmiało.
<laughs> To będę jeździł po kolei samochodem.
<laughs> Może... <laughs>
<laughs> Dzień dobry, można nagrać film? <laughs>
Kurde, kiedyś też tak jeździłem.
Znaczy, powiem ci, że to już trochę straciło taki swój vibe jak na samym początku, bo jak zaczynałem, to rowerem jeździłem po parę dziesiąt kilometrów.
No. To ja cię, ja cię podziwiam, naprawdę.
I to naprawdę, to wtedy były czasy. A teraz już samochodem to, to tak... Kiedyś na przykład, żeby pojechać gdzieś samochodem na jakąś akcję, to była taka wyczekana, nie?
No, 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 no.
I głównie to było do Kołkusa, że tak zbieramy ekipę już dwa tygodnie wcześniej, kto jedzie, kto nie jedzie.
Jazda.
<laughs> Kasę zbieramy, a teraz to już tylko daję znać, jak, jak jest czas, to zaraz jestem.
No tak. No to, to, to też dobrze, wiesz, i dy dyspozycyjność, nie?
No. Trzeba korzystać, póki jest jeszcze.
Tak. <laughs>
I pełna.
Pełna.
Dzida. No, ta skrzynia taka dziwna w Kubocie, ale...
A czemu?
Bardzo mulis, wiesz, czasami Steyr jest bardziej zrywny, ale Kubota jest muł jak nie wiem.
Ale też nie jest jakaś zła, widzę.
Nie, nie jest, bo jest bardzo, bardzo wygodna, no.
Do przodu tylko napierdzielasz. Ile masz biegów?
Yy, do E są zak- A, B, C, D, E są zakresy i sześć pół, sześć tych jest, no nie?
Sześć pół biegu, tak?
sześć półbiegów, no.
Aha, o, presu powywali.
No.
Dobrze, to nie mój dron akurat.
On czujniki ma, czy nie ma?
Kto?
Ten, y, trójka.
E, nie ma, nie ma.
A, czyli tak jak dwójka pewnie, tylko pod spodem, tak?
Tak, tylko wiesz. Trochę inna budowa i...
Standardowo. No, no, no.
E, wyjedziesz tutaj?
Tak.